Siemanko, z tej strony Rodzynek, witam was dzisiaj w takim szybkim filmiku, bo dostaliśmy w CS-ie Pickema. Jak widzicie, możecie sobie zobaczyć, jak wygląda mój pickem. Ja na 3-0 dałem tutaj ENCE i Cloud9. Na drużyny, które się dostaną dalej, dałem sobie Nine Pandas, Heroic, Eternal Fire, Soul, Apex, no i Furię. A na drużyny, które walną 0-3, no to tutaj jest Lynn Vision i Akmal. No według mnie tak się może potoczyć ta sytuacja. Teraz możecie zauważyć, że jest trochę inaczej niż zawsze było, bo wybieramy po dwie drużyny, które zrobią 3-0 i dwie, które zrobią 0-3. Mamy mniej typów na drużyny, które się dostaną na dalej. Więc no, dla niektórych może jest łatwiej, dla niektórych może jest trudniej, bo wiadomo, no mamy większą szansę trafić drużynę, która trafi 3-0, chociaż jedną i drużynę, która walnie 0-3, bo pikujemy po dwie drużyny, a nie jedną, no ale z drugiej strony nawet jak jakaś drużyna walnęła 3-0, a my ją daliśmy, że się dostanie, no to i tak dostawaliśmy za to punkt, więc no wiadomo, jest to takie, różnie można na to patrzeć. Można już też zobaczyć, jakie są naklejki, przynajmniej dla tych drużyn tutaj z tej pierwszej fazy. I jeżeli chcecie, to możecie sobie wejść tutaj w sklep u góry i kupić sobie już przepustkę, żeby wasz pickem grał. Ja jeszcze nie mam przepustki kupionej, bo czekam, aż mi tam środki na Steamie się aktywują, bo mam je jeszcze zablokowane po sprzedaży skina i sobie kupuję przepustkę, ale pickema możecie już zrobić jakby sobie za darmo i dopiero potem dokupić przepustkę i macie czas, dopóki się tam pickem nie zacznie, zaczną się pierwsze mecze, więc też spoko opcja, że sobie można za darmo tego pickema poukładać. No tu jest ta droższa wersja, no to dostajemy dodatkowo 3 tokeny souvenira, które sobie będziemy mogli odebrać tam z meczu, którego chcemy. Więc wiadomo, no ale jak już chcecie mieć sam żeton i sobie robić pickema, to wystarczy wam ta przepustka za 42 zł niecałe. Więc całkiem spoko opcja. Jeżeli chcecie sobie wygrać skinka w tym odcinku, to napiszcie, która wlepka wam się najbardziej podoba z tych nowych wlepek. Skiny, które miały zostać wysłane, już powoli wysyłam i też czekam, aż mi będą schodzić trade bany ze skinów, które dla was wypłaciłem, żeby mieć co wam wysyłać. No. Co, z mojej strony to wszystko. Jeszcze pewnie przelecą wam zaraz, jak wyglądają te nowe wlepki. Co, bierzcie udział w giveawayu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema.